Siemanko, ja jestem Silvus. Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft z Silvusem, tak. Yy, no, jak wam już mówiłem na YouTubie, że, że sobie zrobiłem szkic domku. Yy, no i to jest właśnie ten szkic. No. No i pójdziemy po Mossy Cobblestone. To taki zwykły dom, po co mi taki rewelacyjny i tak będę miał z dwa, trzy piętra jeszcze magazyn. Po co mi więcej? No, ile mam Mossy Cobblestone? Mam czterdzieści dziewięć. Skąd ja go tyle wziąłem właściwie? Już nie pamiętam skąd. Nie pamiętam. No ale dobra. Szczerze to nie wiem, czy mi tyle wystarczy. A nie, wiem już skąd wziąłem. Wiem? Aha, z tamtego, no. E, tak. No i zrobimy do końca podłogę. E, no tak. Zrobimy do końca podłogę. No. I będziemy się cieszyć. Wiem, że do końca jeszcze nam trochę zostanie Mossy Cobblestone. Ale dobra. Mossy, Moss Stone inaczej się to nazywa. Te klocki są naprawdę dużo warte, bo są zarobiście wykonane. No i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, sobie zrobiłem cegły i na drugie piętro postanawiam sobie zrobić tego. Nie wiem co nawet, ale dobra. Jeszcze mi się szybciej łopata skończy, przez to moje niezwykle błędne kopanie. No, jeszcze starczy, tak? Tak. Jeszcze cztery dziury. O kurde. A dobra, tutaj będzie. No. No i idziemy kopać do następnego dungeonu. Dungeonu. Yy, który jest on tu, tak? Tutaj, tak. Miałem rację. Yy, no, on jest trochę mały, nie widzicie? On, on jest taki inny niż zwykle. No ale dobra. Możliwe, że tutaj jest niedokończone, takie otwarte. Wiecie co? Pójdziemy do tego kanionu, co widzieliśmy. Taki niby kanion. I zobaczymy, co tam jest. Dobra? Yy, nie wiem, <laughs> czy mi odpowiecie, bo przecież to nie jest live, a tak to by było. No. Spoko. Spoko.
Spoko, moje najlepsze. Spoko. Nie, no dobra. O, no i to widzicie? To jest chyba nienormalne w ogóle. Nie, bo to chyba mi się tak zdarza, kiedy ja w ogóle włączam grę. No nie? Włączyłem przed chwilą grę i... Dobra. Ale super, już mamy czter... czterdzieści cobblestone. Gdzie wyjście? Tu. Gdzie wyjście? Mm, zróbmy sobie jeszcze dzień. A później się prześpimy, ok? Spoko. Domeczek mój kochany. <laughs> Co robiliście? Ja to zrobiłem. No dobra, no i chyba do tego mossy cobblesta nam wystarczy. Ja już nagrywam? To muszę sobie ustawić kamerę tak, żebym mógł widzieć, ile już nagrywam. No, chyba raczej wystarczy, starczy, starczy, starczy. Spoko. Nie, <laughs> chyba nie starczy, mi się tak wydaje. Ile już mamy? Yy, mamy już dungeonów, mamy cztery, tak? Nie, trzy. Trzy dungeony. Trzy, trzy, co ja gadam. Cztery. No nie wiem, skąd mi się cztery nawet wzięło. Spoko. No dobra. Na mnie się trochę dirta przyda. Do podciągania się. Spoko. Pięć mossy cobblestone. A jeszcze tu, nie starczy. Kurde, nie starczy, szkoda. Mm, kurde. Nie chce mi się iść do tamtej kopalni, szczerze. Znaczy do tamtej jaskini. Mm, może sobie zróbmy łóżko. I dajmy sobie noc. No dobra, mniejsza. Idziemy do tego kan- kanionu. Nie no, musimy zrobić przynajmniej z dwa żelazne kilofy. Albo nie wiem. Zróbmy tak. Jeden kamienny. Aha, aha. Jeden kamienny. A reszta żelazna.
I tada, mamy już cztery, trzy kilofy w zapasie. I idziemy do kanionu. Tylko gdzie on jest? Zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, nie, dobra. Ogarnę się. Ogar, ogarnę się. Ogarnę się. Ogarnę się. O, tu jest. Na biomie zimowym, pamiętaj. Och, spadłem. Nic mi się nie stało. Gdzie pochodni zapomniałem. A nie, mam tu. Na jeden stick. Jeszcze zobaczę, czy mam na pokojowym. Mam. Peaceful. Uh, peaceful, peaceful lake. O jacie, niepotrzebnie tu wchodziłem. Maczakra, maczakra. O nie, wyszedłem sobie jakoś, poradziłem sobie. Se, poradziłem se. Poradziłem se. E, no dobra. Tu widać, mamy bardzo dużo y, zawzięcia. O kurde, coś tu... E, no. No. Który to jest le... W... L... O, masakra. E, można powiedzieć czwarty dungeon. Pająk jaskiniowy, tak? Nie, pająk zwykły. Nie, jaskiniowy. Zwykły? <gasps> Nie, dobra, dobrze, że mamy dechy. Gaz do dechy. Nie, no źle. No to tak. E, s, e, siadło. E, siadło. Nawet takie mniej potrzebne rzeczy. O, stringi się przydadzą. I redstone też. E, redstone, buckety też się przydadzą. Żelazo. Siadełko. E, win i stringi. No, nawet powiem zarąbiście. E, ale mnie to najbardziej cieszy, że jest właśnie to. Mm, dungeon. Mam, nie muszę daleko chodzić. Dungeon, dungeon. Dungeony. Lubię mleko, lubię kaszankę, lubię jajo, jajo. Jajo, jajowce, jajowce, jajo. Jajowce, jajo. No dobra. Można świetnie powiedzieć, że nam wyszło. Mm. Nie wiem, czy skrzynię bierzemy. Chyba raczej nie. Po co? No właśnie, po co?
No i już powiem, że um, nawet dobrze. O, o nie. E, poczekajcie. Z W nagrywam szósty odcinek mojego survivalu. Mogłem nie odpowiadać, ale, ale niech już wie, że, że mi nie będzie przeszkadzał. O, bo kurde, dobra. E, wszystko... Kurde, nie laguj! Ile ja mam F P S-ów? E, dwadzieścia. Nie, no norma, spoko. E, wyszliśmy stąd, a możemy jeszcze iść tu. No, <laughs> węgiel. Żeśmy się nakopali. Nakopali żeśmy się. Jesteśmy górnicy. E. <laughs> Nie no, dobra. Ogarnmy się, ogarnmy się. O kurde, ale lagi. Teraz ile F P S-ów? Uuu, pięćdziesiąt! Ja, ładnie. pięćdziesiąt. O to właśnie chodzi. Widzieliście chyba. Poczekajcie. pięćdziesiąt. Ach, cudownie. Jak się włącza to F trzy, to trochę spada, więc to nie jest takie... Wiecie? A, teraz mi ładnie chodzi. Mógłbym nawet nagrywać czymś. No ale dobra. Yy, zależy. Yy, teraz kopiemy sobie żelazo. Żelaza nigdy nie dość. Żelaza na świecie jest chyba z piętnaście staków? Nie, chyba więcej. O, i znowu chodzi jak maszyna. sto F P S-ów. Nie, pięćdziesiąt? No, gdzieś tak utrzymuję teraz pięćdziesiąt. Yy, czyli mi teraz ładniutko chodzi. Ładnie, ładnie, cacy. Cacy. No nie, tam lepiej nie wchodzić. Yy, węgiel się jeden przyda. Ludzie. Yy, no dobra. Ludzie, nie przeszkadzajcie mi. Yy, nie, no dobra. Yy, no. Można tak powiedzieć, że można... Yy, ile do domku? Yy, pięćdziesiąt metrów. Eee, żeśmy sobie pochodzili, żeśmy sobie pozdobywali, no nie? Ale super.
O. Uuu, coś tu ciekawego. O. O, być może coś tam będzie. Parkour. A, żeby już wpadł. E, szybciej. Oby nie dungeon, oby nie dungeon, proszę, nie. Ale nie, nie ma dungeona. No szkoda. <laughs> Szkoda, ja mówię, nie dungeon, nie dungeon. <laughs> Ech, kurde, Adam Małysz, co z tobą? A właśnie, pytanie, dlaczego Małysz skończył karierę? Co? Gadać mi tu. Przez was. Przez, przez was. Kopiemy węgiel, kopiemy węgiel, kopiemy węgiel, węgiel, węgiel. Nie wiem, czy mi się przesłał ten filmik. Bo akurat tata wszedł do pokoju i wyłaź z kompa. <laughs> No dobra, żart. Myślałem, że trzeba kupić nową kartę pamięci, a tu patrzę, jak mi zaświecili kartę. Kurde, jakimiś głupimi filmami wysokiej jakości już miałem, kurde. Tutaj mam taki miernik, ile jeszcze mogę nagrywać. Zarobiście. Nie muszę się obawiać. No szczerze mówiąc, wy chyba nic nie widzicie dziś. Yy, mi chodzi o to, no nie wiem, wczoraj, znaczy w tamtym odcinku było trochę lepiej, no nie? A dzisiaj jakoś tak. Kurde pies, cicho! Muszek, nie przeszkadzaj. Bo, ja, bo jak mi będziesz przeszkadzał, nie dostaniesz dzisiaj obiadu. <laughs> Nie, no żartuję. Albo nie, zabiorę ci Szona i nie będziecie się bawić. <laughs> Szon to mój drugi pies. Piesek, można powiedzieć. Piesek, masz majtki z desek. <laughs> E, dobra. E, zaświecę, bo wy tu nic nie będziecie widzieć na tym YouTubie. E, szczerze. O kurde, portki mam fajne, no nie? Portki nawet, nawet. Teraz mi się rozwali. O nie. Tu? Teraz. A nie, jeszcze trzyma. E, dobra, ja już wypieprzam z tego. Ile? Ile F P S-ów, bo znowu mi ładnie chodzi. A nie, teraz już się zniżyły F P S. Kurde, znowu mi się jakiś program włączył, pewnie antywirus. Kurde, e, e, zaświeca mi e, F P S siory. E, o kurde, ale żem to zarąbiście zrobił, naprawdę, klasa światowa. O, teraz będzie chyba z pięćdziesiąt albo nawet trzydzieści. Nie, nadal dwadzieścia. Chyba mnie to coś za chwilę trafi. O, o nie.
Nie, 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 nie. Tak, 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 mówi Zygzak McQueen. Nie, ja się długo, e, chyba za długo oglądam tego Zygzaka, bo Staś ogląda, e, mój siostrzeniec ogląda i no kurde, muszę z nim oglądać, bo się przecież nim opiekuję, no co mam zrobić? Bajki oglądam z nim i tak dalej. Um, dobra, zwolniłem się. E, weź, że zrób dzień, kurde, a nie, tu porępane. Aha, i dlatego rozumiem, czemu to jest biom zimowy. No dobra, mniejsza, wchodzimy pod tą górę. Dobrze, że mamy ten dungeon. O, dwadzieścia metrów, dwadzieścia metrów, szybko, chodź tu, mój domku. Kurde, oczy mnie już bolą. Nie, że zbyt długo już gram, ale po prostu mnie bolą. Dzisiaj wstałem lewą nogą. <laughs> Gdzie ten most? Uhuhu, ile już go mamy. Nawet, nawet. Kurde, wiedziałem, że mnie coś tu za chwilę. I teraz się rozwali. A nie, jeszcze wystarczy na jedno. Co najmniej. Mniej więcej. <laughs> Dobra. E, czyli już podłogę skończyliśmy. Dirt. E, ty, e, dobra, skasujemy jednego, bo mnie wkurza. E, już prawie redstone mamy stack. The bush. Szru. Mm, guzik. Gnie twoje serce, rozwiąże je trudne lagi. Ile tych bucketsów? Siadełko. A, to. Wiecie co? Mógłbym zrobić żywopłot. Żywopłot dzisiaj sobie tak jeździłem na rowerze, bo dzisiaj jest... Teraz jest godzina dziesiąta. Jeździłem o siódmej na rowerze, bo tak wcześnie wstałem. No i tak patrzę, jadę, jadę, wszędzie są żywopłoty. Sobie tak pomyślałem, jak gdzieś nagram, no nie, to sobie może zrobię ten. Znaczy nie, o to chodzi, że... Kurde, nie. Dobra, mniejsze, że sobie pomyślałem, że sobie zrobię tego, takie same znaczy się i tak dalej. Um. <laughs> Nie, dobra, i tak nie będziecie rozumieć, ale chodzi o to, że ten... Kurde. I tak dalej. Sobie pomyślałem, że sobie taki sam zrobię i będę ścinał sobie te dżunglowe, bo one tak fajnie i te liany tak wyglądają, jakby to był ten żywopłot. No nie, tutaj mamy te liany i t p. Dobra, nie będziemy, kurde, tutaj coś robić, ale żeśmy sobie... O, patrzcie, ile mam już węgla. No dobra. Zobaczymy, czy będzie widać przez Optifine, że tam śnieg pada. Ha, nic nie widać. Eee... Dobra, mnie to już kurza. Dajcie. Nie, sunset, kurde.
Róbmy to, róbmy to, ast, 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 to, ast, to, ast. Dobra, zobaczmy ile teraz. trzydzieści. Mm, e, nie, to. E, idziemy chrumkać. O kurde. Nie, to dobra, ogar. Um, a, ale miałem koszmar, boję się teraz wyjść ze swojego domku. O nie. Nie, dobra, ogar. Y, czyli tak, mamy mało kobela. Hmm. Y, dobra, lecimy po zioło. Y, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło. Jedziemy po zioło, jedziemy, jedziemy. Po zioło, po zioło, po zioło. O kurde, znowu lag. Dobra, Jany, przydajcie się. Tu, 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 sru, tu, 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 majtki z drutu mam. <laughs> Majtki z drutu mam. Majtki z drutu mam. Hu, nie mam majtek z drutu. Nie mam, nie mam. Majtek z drutu. Nie mam, nie mam. Kurde, wszystko prawie odłożyłem. Nie mam się czym podprzeć. Um, um, wypadł z baru. E, kurde, musisz do mnie cały czas pisać. Mam cię w dupie. I tak oglądniesz mój film i będziesz wiedział, o co mi chodzi. Um, no dobra. Yy, uh, pękło. Ech, kurde. No kur... Kur... Nie... Co? <laughs> Haha. Nie, dobra. Ty, o, ale zarobiste. Ja pierdziu. Fajne, no nie? Ale mi się świat zarobisty trafił. Ile mamy tego? Dobra, później przyjdziemy. Mnie teraz za bardzo to nie interesuje. O. No. Domeczek mój kochany. Ua, du, wejście smoka. Dobra. Co byśmy tu mogli zrobić? Już ja mam pomysł. Bo jak już wiecie, tam ble, ble, ble i tam ple, ple, ple i tak, i tak dalej. <laughs> Po co mi to? Wypad z baru, kurde. No tak, przetopię sobie kobla.
A, ty też, po co tu przyszłeś? Przyszedłeś, przyszłeś. <laughs> E, przyszłeś. Po co tu przyszłeś? <laughs> E, no dobra. Mm. O, jakieś liście drzewają w powietrzu. Drzewają w powietrzu. E, dupa. <laughs> Co wy powiecie na um, Block of Diamond? Moss Stone. Nie no, to będziemy się powoli żegnać, no nie? Czy będziemy tu jaj robić? Widzicie tam dynię? Kto widzi dynię, łapka w górę, dobra? Tak się umówmy. Bo ja ją widzę, chociaż tak nie za bardzo. Dobra, tak więc y, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. E, nie wiem, czy jeszcze kończyć, ale dobra. Jeszcze wejdę na górę, tam się pożegnamy. Jak zawsze, na początek. No dobra. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Żegnam się z wami. Na razie i pa!